Przez 2 lata. Polizałeś. Ej, liźniesz! Wyjebałeś się.
O te kurwy mają przejebane.
No to
Muszę odciąć się od tego, bo to się skończy źle. Ziomki, co wypierdalają mnie na kasę. Suki złe, niezły chuj, głupie kurwy, nie chcę już z wami robić. Mam dzieciaka w drodze, buduję ruchome schody, ominie te przeszkody. Dzięki radom tatusiowym nie dam mu się zgubić, pozamiatam kurwy z drogi, ale mniejsza. Szkoda bitu tracić na was pały. Daj spokój z pochwałami, my się kurwo już nie znamy. I tak wjeżdżam, bujam się po mieście jak Rottweiler. Wyjmij do mnie dłoń, to opierdolę ci łapę. Wyciągaj sałatę, muszę opłacić chatę. Przeżycia mnie zmieniły, dziś bym podpalił ci chatę, bo tu nie ma miękkiej gry. Jak chcesz żyć, to działaj sam. Już nie jeden był w ekipie i z niej kurwa wyszedł sam. Każdy już o swoje dba, szczególnie gdy ma rodzinę. Tu nie możesz być wierzący, bo od środka gnijesz. Dobry Boże, chciałem cię przeprosić za me grzechy, za napady, kradzieże, wymuszenia, branie w zeszyt, zdrady i balety te podsypywane prochem. W tym miesiącu mi to wybacz, a w następnym walę kokę. Ty kurwo, jak możesz, no to oszczędź sobie wstydu. Robisz to, co robisz, dobrze wiesz, jaki to tytuł. Już nie posiadam wstydu, wyrzutów sumienia brak. Zdusiłem to kurestwo dzięki Bogu, choć go brak. Bo jeżeli wierzyć chcesz w to, co opisuje Kościół, skocz na banie z mostu, niech ci połamie kręgosłup. Zaniosą ciebie w worku do typa, co spermę w worku trzyma od dwudziestki, jak ty słodki jesteś ciołku. Nie chcę już wierzyć ludziom, są jak węże, tylko gryzą. Chciałeś dać kawałek, to w całości w mordę wcisną i pierdolę te przyjaźnie, te zakończone fiaskiem, piaskiem, tylko w oczy zgarniesz, mówiąc to dosadnie. Parara, parara, pararara, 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 parara, parara, pararara. Ej, ej, ej. Sezonowy show, nie skończ pierdolić o poziomie. Zjadam ciebie wzrokiem i moim poziomem, ziomek. Jestem wyjadaczem łaków, chociaż zasięgi nie takie. Wyżyję z ulicy, a ty spust z lajka łapiesz, łapiesz. Ja jestem graczem i znam paru takich samych. My szukamy treści, co łączą się z zasadami. Wiersze wypisane łzami, długopis moczony w krwi. A ty słuchaj typa, który dał nie cię pierdoli w ryj. Zamknij ryj, no i słuchaj, wróć do korzeni rapu. Wykuj to na pamięć i do Majka wróć, chłopaku, bo mam dosyć słuchać tego, jak drogie są twoje szmaty. Na ulicy bym cię opluł i połamałbym ci łapy, a więc zamilcz i nie mieszaj już dzieciakom w bani. Tyczy się to też tych z pseudozasadami. Mefedronem jest wygrzany, lokatorem wielu drzwi. Sprzedałby własną matkę, żeby z dołka dzisiaj wyjść. A więc milczeć, ta muzyka ma nieść tylko prawdę. Wyrzucać emocje z serca, co są omijane w fakcie. A więc załóż swoje papcie w tył zwrot i wypierdalaj. Pozdro dla kumatych, a reszta ma wypierdalać. Wara, nie podoba się? To nara. Sam jestem przykładem, dorosłem do nawijania. Strzała.
Elo, raz, dwa, raz, dwa.
Curly fry on that beat, bitch.
Wchodzę do kuchni, matka stoi. Stary zaraz w łeb jej przypierdoli. Lecz się nie boję, zaciśnięte pięści. Napierdolę mu w głowie, aż się nie zmieści. Robię dymy, nie tylko w necie. Rozjadę was ulańce, nie schudniecie. Ja jestem krupierem, rozdaję karty.
Nie.
Ruchałem Kaśkę, Ankę i dwie Marty. W konkursie mi się nie udało.
Wywalił się.
To nie znaczy, że dla widzów jest za mało.
No bo jestem debil.
Ja ich kocham, oni też kochają.
O chuj.
A hejterów matki na chuja siadają.
Gdzie? Gdzie?
Dzięki widzowie, jebać hejterów. Ich rodzina to geny pozerów.
Jakie pułapkę?
Jak Rafonix, nie ma na mnie kozaka. Wszystko dzięki Tibi, yo madafaka.
Lewa, widzę.
Popijam se Red Bullka, palę se eszluga.
Nigdy się wyjebać.
Twoja stara na mą pałę mówi długa.
Ja biorę sobie.
Ja wiem, że mi się nie udało. W konkursie być mi się zachciało. Biegnę dalej przed siebie.
A nie, bo on się pewnie wykurwi.
Zejdź z drogi, kolego, bo ci w łeb zajebie, yo.
Wpadajcie na Discorda, zostawcie suba z dzwonem, lajka.
No i kurwa! Mysyky, nabój.
Do kiedyś.